Odkryj niecodzienne wartości w drogeriach Marysieńka. Kocha Polskę, lubi piękno, szanuje ludzi.
Witajcie kochani, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka filmiku, a dzisiaj porozmawiamy o kremach do twarzy. Mamy za sobą już demakijaż twarzy, mamy część teoretyczną, część praktyczną. Praktyczna część była w odcinku pierwszym, więc jeżeli chcecie sobie coś przypomnieć, to zapraszam do obejrzenia odcinka pierwszego. Mamy już za sobą peeling, czyli wykonałyśmy demakijaż, peeling twarzy i przystępujemy do nałożenia kremu. Kremy będą dzisiaj dla cery naczynkowej. Ja dla Was przygotowałam dzisiaj tutaj kilka rodzajów kremów. Opowiem o nich krótko. Jakie kremy powinny być tak naprawdę używane przez Was, przez posiadaczki cery naczynkowej? Przede wszystkim powinny być to kremy bardzo delikatne, pozbawione wszelkiego rodzaju barwników, jak najmniej konserwantów, bezzapachowe. Warto jest też wykonać test taki uczuleniowy, na przykład na jakimś fragmencie twarzy, powiedzmy gdzieś tu na linii żuchwy. Dlaczego na fragmencie? No bo wiadomo, jak dostaniemy jakiegoś uczulenia, wypryski, zaczerwienienie, swędzenie, pieczenie, czy też tam innego rodzaju rzeczy, to żebyśmy nie miały tego na całej buzi, tylko na jednym fragmencie. Więc warto sobie coś takiego wykonać. Jest bardzo wiele składników, które powtarzają się sukcesywnie w kremach dla cer naczynkowych, natomiast takimi najczęściej powtarzającymi się, na które warto zwrócić uwagę, które warto wspomnieć coś o nich, to jest przede wszystkim witamina C, która między innymi ma właściwości wzmacniające oraz uszczelniające ściany naczyń krwionośnych. Drugim takim składnikiem jest witamina K. Ona z kolei bierze udział w procesach krzepnięcia krwi, reguluje takie procesy. Witamina PP z kolei uszczelnia naczynka krwionośne i chroni je przed dalszym pękaniem. Rutyna. Rutyna praktycznie w każdym kremie jest zawarta. Jest to składnik, który zapobiega łamliwości oraz kruchości naczyń krwionośnych. Ekstrakt z miłorzębu japońskiego, czy inaczej ginkgo biloba, wzmacnia, uszczelnia i reguluje przepływ krwi. Co tam jeszcze? Kolejnym takim składnikiem jest też arnika górska, też w większości kremach. Ona z kolei wzmacnia ściany naczyń krwionośnych, działa przeciwzapalnie, łagodzi, zmniejsza zaczerwienienie na twarzy, poprawia krążenie. Cóż tam jeszcze? Ekstrakt z kasztanowca. On zawiera z kolei escynę i eskulinę. One działają przeciwzapalnie, przeciwobrzękowo, uszczelniają, wzmacniają ściany naczyń krwionośnych. I to są takie główne, główne składniki. Jeszcze warto szukać w kremach z kolei na dzień filtrów. Zima, jesień, tych mniejszych, natomiast latem oraz wiosną zdecydowanie większych filtrów na twarz. Opowiem Wam tutaj trochę o tych kremach, które mamy.
Zacznę może od marki Lirene. Mamy tutaj trzy rodzaje kremów dla cery naczynkowej. Może najpierw zacznę, pokażę Wam dwa. Pierwszy jest to nawilżająco wzmacniający. On zawiera flawonoidy, czyli rutynę. Zawiera również w składzie, słuchajcie, diosminę. Diosmina w większości tak samo leków na żylaki, jakieś tam różne inne schorzenia, więc tutaj mają diosminę i żurawinę. O tym jeszcze zapomniałam. Krem odżywczo-łagodzący i to jest, ten jest na noc, dzienno-nocny, ten jest również dzienno-nocny. Tu jest faktor 20, więc faktory są, filtry, faktory. Ten jest kremik na noc, on jest oprócz, że jest dla cery naczynkowej, również jest przeciwzmarszczkowy, więc panie z dojrzałą cerą, no nawet nie dojrzałą, 30+ spokojnie mogą używać tych kremów. Kolejną firmą, którą tutaj pokażę, jest nasza polska Ziaja. Oni mają rozgraniczone kremy, jest na noc, bardziej odżywczy, bardziej bogaty w składniki. On z kolei wzmacnia, uelastycznia, natomiast ten jest na dzień rozjaśniający, zawiera właśnie rutynę, arnikę górską, cyprys jeszcze jest tutaj w składzie. Będzie miał właśnie bardziej działanie takie rozjaśniające na dzień. Marka Perfecta, oni mają kremy dwa rodzaje. I jeden i drugi jest dzienno-nocny. Jeden jest dla cery suchej i wrażliwej, a drugi jest dla tłustej i mieszanej. Bo jak wiadomo, cera naczynkowa nie tylko jest cerą suchą, ale właśnie może być na przykład mieszaną bądź tłustą. Dojrzałe panie mają często widoczną sieć naczyń krwionośnych. Następne mamy Bielendę i oni mają tutaj trzy rodzaje kremów, w zasadzie dwa. Ten taki specjalistyczny, regenerujący na noc, to jest ten, zawiera w swoim składzie oprócz kasztanowca to jeszcze kwas laktobionowy. On wspomaga całe te procesy ochronne, naprawcze związane właśnie z pękającymi naczynkami na twarzy. No i na dzień lekka, łagodna formuła, faktor dziesiąteczka. Tutaj bardziej polecałabym te kremy chyba dla pań, które mają może nie tyle sieć naczyń krwionośnych, co bardziej takim rumieni się im na buzie, tak? Jest taka zarumieniona, czerwieni się, więc myślę, że bardziej ten by się przydał, no ale to wiadomo, dostosujecie to do siebie. No i Bielenda seria kasztan, jak sama nazwa wskazuje, zawiera w swoim składzie wyciąg z kasztanowca, omawiałam już ten składnik i ten jest zarówno na dzień, jak i na noc. Marka Awa, polska nasza firma, krem dzienno-nocny, również bogactwo składników uszczelniających, wzmacniających ściany krwionośnych oraz składników przeciwzapalnych. Zarówno na dzień, jak i na noc go użyjecie. Tutaj mamy jeszcze marka Tołpa, też ma kremy dla cery naczynkowej. Oddzielnie mamy na dzień, czyli taki wzmacniający, rozjaśniający, faktor dziesiąteczka oraz regenerujący na noc. Czyli dwa kremy, jeden na dzień, drugi na noc.
Firma Floslek, taka trochę powiedziałabym apteczna chyba firma, tak nazwa, tak brzmi dość lekarsko. I tu mamy dwa rodzaje, nawilżający na dzień i na noc oraz półtłusty. No wiadomo, jak macie bardzo mocno przesuszoną tą skórę, to chyba bardziej polecałabym ten półtłusty, natomiast przy cerze mieszanej czy też tłustej, lekki, nawilżający. I ostatni krem, co nie znaczy, że jest najgorszy, <laughs> ponieważ wzięłam go na końcu, ale bardzo lubię te kremy. Są to kosmetyki naturalne, marka Sylveco. Uwielbiam tą firmę. Dwa rodzaje kremu, ten jest na dzień, lekka formuła z pompeczką, a ten jest bardziej taki konkretny, konsystencja masła. Jego użyjecie zdecydowanie na noc. Krem zawiera w swoim składzie rokitnik, szereg ziół, maseł. Oprócz tego, że ma właściwości przeciwzmarszczkowe, nadaje się dla cery właśnie zaczerwienionej z problemami naczynkowymi. Tutaj też jest w składzie brzoza, mydlnica lekarska, olej arganowy, witamina C, aloes, olej jojoba, no mnóstwo, mnóstwo olei. Słuchajcie, bardzo fajna firma, sprawdźcie sobie, przetestujcie na własnej skórze. Pompka na dzień, bo lekka konsystencja, ten w słoiczku, konsystencja masłowa, więc na noc przy takich cerach mocno przesuszonych naprawdę koi, łagodzi, fantastyczny krem. Myślę, że to będzie wszystko, jeśli chodzi o kremy, o składniki, o kremy dla cery naczynkowej. Mam nadzieję, że coś tam się ode mnie dowiedziałyście. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam Was na Facebooka, zapraszam Was na stronę Drogerie Marysieńka, zapraszam Was również na YouTube'a, gdzie znajdziecie te wszystkie filmy. Piszcie, dawajcie lajki, tak? Jeśli macie jakieś pytania, jakieś uwagi, nie ma problemu, ja jestem otwarta na Wasze propozycje, coś chcecie zmienić, może coś chcecie, żebym coś innego opowiedziała, coś, nie wiem, za dużo mówię, za mało mówię, więc piszcie każdą Waszą uwagę. Bardzo dziękuję Wam, zapraszam na strony, na Drogerię Marysieńka, jak wspomniałam, na Facebooka i zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu, a w kolejnym odcinku omówimy kremy dla cery dojrzałej. Tymczasem bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam, cześć!